Co to za lisi piesek, co to mnie tak okłaczył? Kłaczysz, nie skacz.
Wynocha.
Ogon, ogon. <laughs> Ale memiczny jest, nie? To mamy zamknięty ten temat, zapinamy tą do folii yy, i jedziemy z tematem.
No.
Pokażmy, jak to, jak to pali.
Nie kopciło jeszcze.
O, tam. Ma dobrą dawkę, no to musi, wiesz. Jedziemy po drugą. Dobra, i tu mamy okrywarkę, tak?
No.
I chcemy od środka maszyny do następnego przejazdu metr czterdzieści, czyli szerokość naszej maszyny to będzie metr czterdzieści.
To.
Czyli e, możesz tu, możesz, możesz tu. No i teraz dodaj. Czyli klasycznie szerokość. To no, napisz tam okrywarka zamiast default. No i metr czterdzieści i robi to sama, ta sama historia, nie będę was tu zanudzał. Teraz specjalnie dla was zapięliśmy okrywarkę, żeby pokazać, jak to teraz będzie elegancko szła robota. Wiadomo, to tu nie jest ustawione tak jak tam, już nawet nie wiem, czy to by tak było dobrze. No tutaj może i tak, no tam, tam jest trochę gorzej, tamta strona. Ale jakby tu chodzi tylko i wyłącznie o samą zasadę działania. Muszę stanąć inaczej, bo tu słońce nie pozwoli, żeby coś było widać. On już sobie dociąga na metr czterdzieści. Ani my też tej maszyny nie ustawialiśmy jakoś, no jest tylko założona, tak żeby pokazać, o co to chodzi. Prawda, piesku? Prawda. Tu masz ogon fajny. Oj, bym cię nadepnął. No, ten jeden to nam bardzo nie wyszedł. No ale tak, tu było dopiero prowadzenie zapięte. On jeszcze dosuwał tą linię. Maszyna jest w sumie dość długa. Tu jest dopiero, można powiedzieć, efekt.
Wiesz, one są pełne. Jak jest ziemia dobrze zrobiona, one są pełne.
No, a no tak.
Jest gładziutko, tak jak tam.
No dobra, okej.
Kawałkiem. Tylko tu jest twardo, tylko tyle na gardeł.
No, no to wiesz co, ustaw tam.
No, tak mniej więcej. Ja się też... Gdzieś tu jest, o, pięknie. sto czterdzieści i tam ile masz? dwieście osiemdziesiąt powinno być.
Tak, dwieście osiemdziesiąt. Kurde, no, o. I masz ile? Yy, sto czterdzieści, dwieście osiemdziesiąt, no to mamy.
sto czterdzieści. Wiesz, ja się tutaj to nawet się o pięć centów nie będę kłócił, bo
Tu nie chodzi, tu nie chodzi pielnik, tak?
Chodzi pielnik, ale ja pięć centów to ja sobie przymknę oko na to.
No, znaczy wiesz, to możesz przesunąć całą linię po prostu, nie? Jak masz dwa, trzy przejazdy, to nie ma sensu ustawiać, jakoś kalibrować, yy, tylko po prostu bierzesz, przesuwasz całą linię, też ci to zaraz pokażę. No a tu będziesz miał, no w miarę równo.
A tu jest ładnie.
To się cieszę.
Uuu.
Faktycznie musi być pod tą, pod tą maszynę musi być miękko zrobione porządnie, bo o, od razu reaguje, nie? I musi być na sztywno na tym, nie wiem, może potem trochę...
To jest tylko tak na sztukę zaczepione, żebym ja widział mniej więcej, jak to jest, ma być ustawione.
No, no tak, no, no to w sumie no o to chodzi, wiesz, bo to jest ważne ten czas wykorzystać dobrze, jak już... Nigdy to nie jest to samo, co, co telefonicznie albo zdalnie, nie?
No.
No. A też coś tam ciekawego pokażemy, może komuś się to przyda. Pod tą folią to co będzie?
Cukinia na zagonach.
Aha, na folii.
Na folii. Na folii.
A czemu właściwie pod folią tą cukinię?
Dlaczego?
No?
W pierwszym roku tam pod lasem miałem tysiąc krzaków.
No? Mhm.
jedenaście rzędów tam po siedemdziesiąt metrów. Nie dawaliśmy rady tego zerwać i opielić, bo jeszcze pracowałem.
Mhm.
Teraz jak mam półtora hektara, pielić wokół krzaków, to nie są te koszta.
No tak.
Folia tutaj kosztuje na dwa hektary cztery i pół tysiąca.
Mhm.
Za cztery i pół tysiąca przez dwa miesiące to ja tego nie, nie wybielę.
<laughs> Tak jak mówiliście, nie?
Nie ma.
Hektar, żeby, żeby iść z, z graczką, to...
To trzeba szy-, sztywno z portfelem stać.
A jaką rwiecie, rwiecie dużą?
Pół kilo. Do pół kilo.
Pół kilo. Do pół kilo. To co mówiłeś, że to je, ta linia jest odzwierciedleniem tamtej granicy. A zobacz, jak się tu wydaje, tak jak teraz jesteśmy, nie? Względem na przykład tych drzewek, że jest przesunięte, no kurczę, z pięć stopni na pewno. No.
Tylko ciekawe, czy sąsiad nam, czy my sąsiadowi.
<laughs> Czy by sąsiadowi, to jest, wiesz, ten sam schemat wszędzie. No sporo można nawigacją właśnie sobie, wiesz, jak masz kamienie graniczne na przykład, nie?
No.
Od punktu do punktu pojechać, wyprostować te granice można z czasem.
Mhm.
No. Tylko to obie strony muszą tego chcieć.
No, no właśnie.
<laughs> Żeby wojny nie było.
Wiesz.
Tu macie, widzę, że...
To między jednym a drugim końcem to zaraz pięć metrów będzie, nie?
No, żebyś wiedział. Można i fajnie, fajnie, wiesz, bo widzisz, ile przy planowaniu jakiejś plantacji, widzisz, ile masz rzędów od tej zerowej, nie?
To... Gdzie jest?
My jesteśmy pięćdziesiąty ósmy, jakby pięćdziesiąta ósma ta redliniarka, nie?
Rządek od tamtąd.
Jakbyś jechał od tamtąd, no były te Władimirce z napędem naprzód, w sumie Fergusony trzydzieści pięć dwanaście też miały napęd, przepraszam, trzydzieści pięć czternaście, czyli on miał, ale on miał czterdzieści siedem koni, sześćdziesiątka ma pięćdziesiąt dwa, a to on ma, on ma tylko trzydzieści, nie?
Ile Ferguson garów?
trzy, trzy.
Trzy, nie dwa.
No on, on ma bardzo fajny moment, Ferguson, i przy niskich obrotach.
Trudniej zdusić moim zdaniem.
Może dlatego to trochę inaczej, nie? Ale no właśnie dużo ludzi narzeka na, na uciąg w sześćdziesiątce i też na te blokady, nie? Że są wadliwe.
A jednak w ciapku, no, że ta blokada mostu jest lepsza.
No i jest, ale tu zdusisz go moment.
Zdusisz to jest raz.
Tu za, zapniesz ten dwumetrowy kultywator i to nie ma...
Mhm.
Nie masz co.
No i na tych oponach, nie oszukujmy się, ty też nie będziesz miał uciągu.
Też nie ma uciągu, no.
A jednak sześćdziesiątka, ona ma z ten, nowe chyba wszystkie opony pozakładałeś, co?
Tak, tak, tak.
To jest, kurczę, jak go dobrze dociążysz, to i trakcję powinien mieć, nie? Jak nie będzie się...
Ale to trakcję. Jak go zaczepisz do drzewa, on będzie kręcił, ale będzie w miejscu stał.
Mhm. No tak.
A na cztery już inaczej, nie?
Jest inaczej, jest. Wziął się za odpoczynek. Będziemy działać, no, w maju, w majówkę najwyżej przyjadę, będziemy siać.
I tak. Tak.
Dzięki. Dlaczego zdecydowaliście się? Skąd właściwie ten pomysł na, na tą nawigację? Bo we dwóch tutaj działacie.
Ograniczenie pracy.
No, ograniczenie praw. Nie było cię, kurczę, i teraz mi jest przykro, że ciebie nie nagrałem, bo ty musiałeś robić tą, tą rzodkiewkę. A my tutaj cały czas żeśmy sobie jeździli po polu, się obijali. Te dwie podstawowe, dowolna krzywa jest fajną funkcją. Jak masz granicę, wiesz, nie, nie chcesz prostować, tylko chcesz na krzywych, tylko na krzywych się jeździ gorzej, nie?
No ale my nie mamy takich granic też.
No widzisz, tu jest proste, to...
Nie mamy koło krzywych.
My mamy tu prosto.
No to super. Tylko sklina. A zarządzanie terenem to tu masz wszystko, nie? Czyli to pole wasze główne.
Mhm.
No i masz podgląd wtedy. Sobie możesz popatrzeć jak ten. Jakbyśmy obrys zrobili, no to można tamte linie sobie robić z punktów, szczegóły. I tu masz całe szczegóły dotyczące tego pola, nie?
Mhm.
No nawet w bajkach to zające kapustę jedzą. To co... A jeże, a jeże jabłka noszą na plecach.
Tak jest.
<laughs> A na kalarepę to w sumie nie wiem. To je...
No też kapustne, no to...
Też, też we wierszy, w wierszyku było.
Dobra, pocięte wszystko jest.
Brzechwy. No.
To zając. I zając.
I to zobacz, że to nie zeżre ci jednego, tylko uskubnie.
Nie zeżre właśnie całego, tylko od góry.
A to sarna tak samo w sumie. Nie wiem, one się za coś mszczą czy coś. Tu jest z obsypnikiem, to też nagrywaliśmy. No i jest. <laughs> On jechał i prosto, ale potrafi gdzieś tam się tej ziemi więcej.
Za lekki ciągnik jest.
Za lekki ciągnik, to możesz mieć rację.
Za, za foliarką to rozgarniał od razu, żeby tu było płasko.
Mhm. No tak.
To też inaczej przyczepność, a on po takim wąziutkim jak jechał, to też tu zawsze chciał spaść, nie?
To na pewno, a to nie, nie dość, że tak, właśnie tak jak mówisz, no to jeszcze on też trochę ziemi ciągnie ze sobą, nie? A sadzarka, mówisz ten, że sadzone w sobotę, a dzisiaj mamy środę?
W sobotę posadziliśmy osiem coś i w niedzielę skończyliśmy dwie godzinki.
Mhm. Mhm.
Yy...
Tamtą do magistrali i od magistrali następną.
Mhm. No i ścieżki, no teraz co, do zbioru zrobiliśmy e, ścieżki w sumie co dwadzieścia jeden metrów, dwadzieścia jeden nam wyszło?
trzynaście.
A trzynaście, ja też jestem dwadzieścia jeden. No, co trzynaście metrów, bo e, były sto trzydzieści siedem sadzenie i jeszcze było tam, do, bo tu jest zrobiony jakby jeden wolny przejazd, czyli tak możemy sobie realizować ścieżki, przesunięte jeszcze o sześćdziesiąt centymetrów. Mówi, że w tym roku atak robaka.
Wiesz co, w zeszłym roku brat miał. Też miał coś fasoli.
Mhm.
Mówię, walczył, walczył, mówię, nie daje rady. Co jest grane? No tutaj jest na razie. Jeszcze wczoraj w sklepie byłem z robaczywym ziarnem.
No a teraz jak na złość.
I to gdzie ja?
Mhm.
Tu kopałem go.
Cieszy mnie właśnie to, co z tym pielnikiem mówiłeś, nie? Że dobrze to się zachowywało, że nie musieliście nawet przesuwać linii ani nic. Tak jak mówiłeś przy tej cukinii, nie?
No.
Że puścisz go w tym rządku, a, a już nikt nie musi tam wracać do tego ciągnika, go kierować, przestawiać, nie? Ani nikt na nim siedzieć nie musi. Znaczy w ogóle każde takie sadzenie, coś co jeździsz bardzo wolno, to jest nużące i musisz się patrzeć na ten punkt yy, i, i to też w sumie...
Jeszcze bez klimatyzacji, bez niczego, słońce wali w łeb.
O. Ja ci powiem, że moment zasypiam, nie? Jak nie, nie wiem, ja tak mam jeszcze właśnie, jak mówisz, bez klimy. Jest, o coś zapuch.
Mysz.
Yy, to mnie chwila, moment, nie? Jak mam taką, taki relaks na ciągniku, to zaraz głowa leci w dół.
A jeszcze jak człowiek nie śpi,
No to prawda. Przy cebuli, jak, jak jeszcze były parę, ładnych parę lat temu, to ze szesnaście lat może miałem, to, to był taki moment odpoczynku. Kuzyn specjalnie wyczekiwał, przejeżdżał blisko ciągnikiem i mnie budził trąbieniem. Człowiek potem w strachu cały dzień był.